Siema, sorry, że takie przywitanie. Pierwszy budynek. Jest ze mną Adrian i jest ze mną Oliver z kanału Mazak.
Siema.
Ci, co oglądają mój kanał troszkę dłużej, to pamiętają, że w zeszłym roku miał z nami chodzić na urbexy, ale go nie było. W tym roku nadrabia chłopak. Dzisiaj robimy sobie opuszczoną cegielnię. Tak szczerze powiedziawszy, to nie znam historii tego miejsca. Na pewno jest to y, cegielnia. Jest ona w takim dość opłakanym stanie. Obok tej cegielni znajduje się dom. I, i, i na terenie tego domu jest y, pies. I to taki dość spory pies. I obawiamy się tego psa. Chociaż myślę, że to nie on może być naszym największym zmartwieniem tutaj. Tu jakieś garaże mamy. Tylko że wszystko pozarywane. Ładnie ta cegła wygląda. Zdjęcie na Insta też musi być. Jak ktoś chce, to zapraszam na mojego Instagrama. Yy, Roody Marshall. Przy okazji zapraszam też na Instagrama tych oto panów dwóch. Linki i nazwy będziecie mieli w opisie. Co my tu, coś tu mamy ciekawego? O kurcze. Nie ma nad tobą sufitu już? Nie ma sufitu nad tobą. Teoretycznie moglibyśmy przejść tam, ale ja nie wiem, jak to się zachowa. Nie wiem, co to za maszyna, szczerze powiedziawszy, jeżeli ktoś wie i był w takich miejscach. Dawaj szybko, przelatujemy stąd. Nie wiem, co to jest za maszyna. Tutaj to, tutaj to nie wiem, gdzie jesteśmy. Bo teoretycznie, patrz, tutaj, tutaj mógł być dach.
To jest wszystko zawalone.
I tak iść, co nie?
No patrz, tam było jakieś przejście.
No. Tylko że ja tam raczej nie chcę wchodzić.
No ja też nie. A ciekawe, co tam by było.
Wiesz, tu na pewno były jakieś piwnice. Przynajmniej, wiesz, musiały być, nie? Jedyna informacja, jaką posiadam, właściwie jak jestem pewien, to jest to, że ta cegielnia naprawdę była e, solidną firmą, bo jeżeli popatrzycie tutaj, tu wszystko na takich paletach wjeżdżały e, cegły, nie? I oni stąd, tu, je tu były one schły, czy jakoś tak to się mówi, nie? Patrz, tu leży rura i tą rurą, tą rurą yy, ten, szło ciepłe powietrze, co nie? Z pieca?
I patrz.
Co?
Jeszcze na paletach są cegły.
No.
A tam korytarz.
Są cegły, no. Właśnie na takich paletach przyjeżdżały te, te cegły. To było wszystko tutaj zamykane takimi drzwiami i te cegły tam sobie spokojnie, yy, że tak powiem, schły. Tu już widzę, że nie ma dachu. Czyli patrz, tu też, tu nie było ściany, co nie? Tu, tylko tu była taka wiata. Wiesz, tu mogłeś podjeżdżać na przykład czy coś i wyładowywali ci te cegły. Na całym tym obszarze jest pełno takich bloków betonowych. I totalnie nie mam pojęcia, do czego takie bloki mogły służyć i, i po co one tutaj się znajdowały. Tutaj mamy jeszcze kostkę. Została. Chociaż natura już robi swoje i widać, że dość dawno to drzewo musiało tutaj wyrosnąć. E, tu co mamy? Jakieś łazienki chyba też. Albo nie wiem co. Nie ma wejścia do góry?
Nie. Nic nie ma.
No to się nie opłaca tu wchodzić.
No.
No to co, to śmigamy tam, ale zdecydowaliśmy, że przejdziemy tamtędy.
Idziemy tam.
Chociaż tu nie jest tak najbezpieczniej, ale lepiej iść tędy niż tędy. Więc idziemy. Tu jeszcze są oznaczenia tych drzwiczek.
Nie.
No, bo tu są kominy nad nami, nie?
Ale tam koniec.
Dobra, idźcie, nie? No, ale te palety, widzisz? Fajna sprawa. Taki smaczek, nie? Myślę, że taką ciekawą e, sprawą jest to, że te, my teraz chodzimy sobie po opuszczonej e, cegielni, a tutaj tuż obok nas jest nowa firma. Nie wiem, czym ta firma się zajmuje, ale samo to, że jest w tak bliskim sąsiedztwie czegoś, tak, czegoś takiego, jest takim troszkę dziwnym, znaczy dla mnie takim troszkę paradoksem jest, bo równie dobrze mogli to wyburzyć i firmę tą postawić tu. E, tutaj jeszcze widzę, że po lampie są te słoik, nie? Czy co to jest? To będzie lampa.
Oj.
No a tu szły kable po tym. Co tu mamy? O, tu nie ma dachu już.
Oj, oj.
No i tu są te piece. Dobra, chłopaki idą tamtędy, a ja sobie przejdę tu. No i to jest ten, ten piec, nie? Robi, robi wrażenie. W nim palili i z niego całe te ciepło szło tam pod te, tam gdzie te cegły schły. Tu fajna cegła.
Tam techniczny.
Idealny. Kolejna fota na Insta. Na Instagramie macie zawsze na bieżąco relacje z tego, co zwiedzam, więc zapraszam razy dwa. Co, wchodzimy tu pod ten? Tam się da wejść, czy... Patrz, jak tu okno do góry leży.
Patrz.
Ślady są?
No, są ślady.
Wlazłem w jakąś pajęczynę, jestem cały z pajęczyny. Daj mi tą latarkę.
Idziemy tu, nie? No to można iść.
Robi wrażenie to, no.
Idziemy.
No. Tam widać jeszcze te piece. Nawet jest brama jeszcze taka. Kurczę, nie widziałem tego.
Idziemy tak naokoło tego?
No idziemy naokoło. Ej, patrz. Patrz, jakie małe i duże ślady są. Psów, patrz.
No. Ale nie, patrz. To są od sarny.
No, sarna też, ale patrz tam dalej. Są ślady od psa, dużego i małego. Ej, tu już jest furtka. Także cicho. Ej, ktoś za łazienkę remontował. Nad nami jest jeszcze... Nad tym właściwie jest takie pomieszczenie, nie? Tam je było widać. Ale to trzeba... Może moglibyśmy do niego jakoś wejść, tylko... No... A, tu są schody. Tylko że my przy tym domu... Budka strażnicza. Czyli tak... A tu była brama.
No, to dobra.
Czyli tu podjeżdżali. Chociaż nie, to by było bez sensu. Z tamtej strony też by nie mieli jak podjechać.
Dobra, trudno. Nie tłumacz się.
Ej, a tu jest podłoga drewniana.
Nie wiem.
Tam jest i tak podłoga zerwana.
Czyli co? Czyli teoretycznie nic ciekawego tu nie było. No i co? I to by było na tyle w tej jakże emocjonującej i emocjonalnej eksploracji. Wiem, że była ona trochę, trochę krótka, ale spodziewałem się, że miejsce będzie w lepszym stanie i będzie tutaj coś ciekawszego, ale myślę, że takim fajnym, taką ciekawostką, właściwie nie ciekawostką, a tak zwanym smaczkiem była ta paleta z tymi cegłami. I co, no i my musimy jeszcze jakoś bezpiecznie stąd wyjść. Tu mamy studnię. Podobno jest głęboka. Mógłbym sprawdzić, ale nie wiem, jak kamera czy nie wpadnie. No jest głęboko. Co, tu jeszcze mamy jakieś te garaże, ale tak jak mówię, to by było na tyle w tym filmie. Nie był on za długi, ale liczą się chęci. Był z nami Oliver, właściwie Mazak. Był z nami Adrian, jak zawsze. I byłem z wami ja. I byliście z nami też wy. Trzymajcie się, no i cześć.